Cześć, witamy Was ze sklepu e-bike na Puławskiej czterysta trzydzieści. Właśnie zakończyły się pierwsze pokazy nowości na rok dwa tysiące dwudziesty w naszym sklepie firmy Daiwa.
Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy byli na tych pokazach, brali w nich aktywnie udział. Gratulujemy też wszystkim zakupów produktów firmy Daiwa. Mamy nadzieję, że będą Wam służyły przez długie lata bezawaryjnie, że wyjmiecie na nie mnóstwo okazów. Wiele rekordów życiowych padnie właśnie na nasze produkty. Nie tylko wędki, kołowrotki, ale także na przynęty. I liczymy na to, że będziecie z nami już dłużej, a może nawet już do końca swojej wędkarskiej kariery.
Cieszymy się, że było dużo pytań. Fajnie jest, jak możemy komuś pomóc, komuś coś doradzić. To jest nasza praca, robimy to, co kochamy, więc fajnie, że byliście z nami w tych dniach.
Dużo pytań było, jak zacząć przygodę z castingiem. Tu Kuba bardzo fajnie pomagał. Dobierał zestawy, kołowrotki, wędki. W różnych budżetach można zacząć tą przygodę. Bardzo dużo było też pytań o nowe przynęty, o nowe metody, bo w Polsce zaczyna się coraz bardziej popularyzować tak zwany twitching. To Kuba jest dobrym, można powiedzieć, wędkarzem, który łowi tą metodą już dłuższy czas, więc ma duże doświadczenie, tu pomagał. Sklep jest zaopatrzony w bardzo bogatą ofertę woblerów twitchingowych. Także sprzęt do twitchingu mamy. No jest tutaj naprawdę dla każdego wędkarza full opcja, słuchajcie, tak, i spinning, casting, twitching, miękkie przynęty, twarde przynęty.
Full opcja spinningowa.
No, wybór woblerów jest przeogromny, tak jak i innych przynęt. Już pomijając wysokie modele kołowrotków wędzisk, jeśli chodzi o przynęty, jest po prostu tutaj raj dla wędkarza spinningowego.
Bardzo duże zainteresowanie cieszyły się nowe małe gumki Prorexa oraz świetny jerk. Myślę, że na nadchodzący sezon Jelly Jerk wymiotło nam praktycznie wszystkie Jelly Jerki. Musimy to zamawiać. No i zadowoleni jesteśmy, że dużo wysokiej półki, jeżeli chodzi o kołowrotki, tak? Exist, Certate, bardzo duże zainteresowanie.
Duża popularność tych kołowrotków była wśród odwiedzających na nasz show tutaj.
Dokładnie. Więc myślę, że teraz co? Przejdziemy do rozdania małych prezentów dla tych, którzy nas odwiedzili.
Świątecznych od firmy Daiwa.
Otwieramy urnę.
Otwieram, mamy urnę tutaj, tak. Otworzymy tutaj to, żeby nie było. Mamy trochę losów. Będziemy...
Jest tego sporo, ale nagród też jest sporo. Małych prezencików, większych.
Co losujemy?
Zaczynamy od zestawik czapeczka plus G-Bright średnica trzynasteczka.
Ja biorę los. Słuchajcie. Pan Przemek
Końcówkę numeru podaj.
i końcówka numeru zero pięćdziesiąt jeden.
Ostatnie trzy cyferki.
Będziemy dzwonić.
Będziemy dzwonić do pana Przemka. Gratulujemy. Mały prezent pod choinkę od firmy Daiwa.
Gratulujemy.
Już ten.
Będziemy dzwonić, prezent do odbioru będzie w sklepie na Puławskiej czterysta trzydzieści.
Ja to przypnę ze spinaczem. Przypinamy.
Dobra, odkładamy i czeka prezencik. Drugi zestaw, czarna tym razem czapeczka plus szesnastka, plecioneczka.
Słuchajcie, mamy pan Wojtek, końcówka sześć siedem dziewięć. Widać?
Widać, widać.
Super. Odkładamy. Piszcie w komentarzach, czy dobrze nas widzicie, słyszycie, czy wszystko jest ok.
Teraz nas na pewno usłyszeli. <laughs>
Na przykład spinać.
Coś cieńszego, dziesiąteczka, plecioneczka plus biała czapka.
Ja mam tutaj reklamówkę, trzymaj. Losujemy. Wylosowaliśmy pana Stefana. Końcówka cztery dziewięć pięć. Może na palce, bo ci przyszyję. Co dalej? Już jedziemy do końca czapki i plecionki, tak?
Lecimy dalej, tak, dokładnie. Szesnasteczka i biała czapka.
Trzymaj reklamówkę. I mamy wylosowanego
Tym razem Mikołaj od Daiwy sprawił prezent komu?
panu Rafałowi cztery cztery cztery. Trzy czwórki na końcu. Jakieś pytania się pojawiają, coś, ktoś?
Na razie się tylko ludzie witają tutaj.
Co, może coś innego? Czapeczkę jedną z plecionką zostawimy na koniec?
Nie, no już losujmy do końca,
Losujemy do końca.
Tak, tak, po kolei.
tak.
No to dziesiąteczka i czarna czapka.
Pan Jerzy, końcówka dwieście siedemdziesiąt pięć numeru. Co tym razem losujemy?
Coś teraz na grubo, żeby było można złowić swój rekord.
Na szczupaka.
Duży swimbait Daiwa Cormoran.
I Swimbite wędruje do pana Janusza osiem siedem cztery. Gratulujemy.
No reszta. Tylko zamieszamy, zamieszamy w urnie, żeby nie było, że same te z góry idą.
Czekaj, czekaj. Kolejny swimbait w kolorze Motor Oil.
I Motor Oil, Paweł zero zero siedem.
Jak James Bond.
Normalnie ma licencję na zabijanie. <laughs> Strach się bać. Co dalej? Kolejny swimbait.
Kolejna płotka.
Paweł cztery siedem pięć końcówka numeru. Pamiętajcie, że tutaj chłopaki będą dzwonić do Was. Myślę, że w poniedziałek.
Poniedziałek. Jak już wiecie, o kogo chodzi i tak dalej, no bo każdy się może domyśleć, możecie wpadać w poniedziałek bez żadnego telefonu. Od dziesiątej jesteśmy otwarci, więc śmiało.
Po odbiór nagród zapraszamy, tak, od godziny dziesiątej do sklepu e-bike.
Zestaw dwóch Twitchy Cormoran Daiwa.
No w ogóle do Twitcha idą do pana Roberta. sześć siedem pięć. Co dalej?
Troszkę inne zestawy wobków. Teraz trzy sztuki.
Ja tutaj wyciągam los. Pan Paweł. pięć dziewięć jeden.
Chyba kolejny Paweł wylosowany, więc szczęśliwe imię.
Paweł zrobił dużo zakupów, się okazuje, tak?
Zestaw gumek Prorexa.
Przynęty miękkie.
Raczki oraz taki zestawik z główkami Daiwy.
Nie, słuchajcie, kolejny Paweł, ale numer telefonu jest inny. Końcówka zero dwadzieścia dziewięć.
Duże raczki od Prorexa.
Robert cztery dziewięć dwa. Co dalej?
Gumowobler. Hybryd Crankbait.
Hybryd. Jakiś los mamy. Słuchajcie. Mariusz, końcówka numeru pięćset osiemnaście.
No i teraz fajna nagroda, coś co łowi konkretne okazy. Na to wyjechała tylko w innym kolorze, u mnie sto dwadzieścia cztery na żarnowcu. Hybryd Swimbite.
I hybryd Swimbite wędruje do Tomka. pięćset pięćdziesiąt siedem końcówka. No teraz zaczniemy troszeczkę takie nagrody.
Troszkę lepsze, troszkę fajniejsze, bardziej na grubo.
Tak, lepszej wartości.
Wędeczka Daiwa Ninja.
I Ninja idzie. Słuchajcie, kolejny Paweł jest szczęśliwcą, który dostanie Ninja. Końcówka numeru dziewięćset dwadzieścia siedem. Gratulujemy.
Dawaj tutaj.
Przypniemy tak do wędki, do pokrowca. Nie złapasz blanku? Ani palca twojego?
Wędzisko Ballistic.
Wędzisko Ballistic. Słuchajcie. Wędzisko Ballistic. Arek. Końcówka sto dwadzieścia jeden.
Może do tego, do kodu kreskowego.
Do kodu kreskowego przypniemy, tak.
Kołowroteczek. Nowy Frims L T cztery tysiące.
Frimsa wygrywa Tomasz. siedemset czterdzieści osiem, końcówka numeru. Gratulujemy.
No dobra, proszę.
I ostatnia nagroda
I ostatnie coś do zaczęcia przygody z castem. Świetny kijek Power Mesh. Pod woblery twitchowe i nie tylko. Wędruje do...
do Piotra. pięćset pięćdziesiąt pięć końcówka telefonu. Przypinamy.
I tak jak wspominaliśmy, nagrody do odebrania, prezenty od Daiwy w poniedziałek od dziesiątej.
Poniedziałek. Wszystkim gratulujemy.
Czekamy. I jeszcze raz dzięki za przybycie.
Jeszcze raz dziękujemy. Super, że z nami byliście.